Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Ace Ventura. W ostatnim odcinku pozbyliśmy się stąd Żaka i jego ochroniarzy, natomiast teraz musimy sobie tutaj zrobić jeszcze kilka rzeczy. Pierwsze, co nas interesuje, to jest stół nawigacyjny, na którym znajduje się mapa i tam udamy się w pierwszej kolejności.
A, stół nawigacyjny. Musimy się dostać do wulkanii.
Tak, to jest taka bardzo prosta zagadka polegająca na przesuwaniu elementów w wolne miejsca, tak aby utworzyć obrazek. Jest ona wyjątkowo prosta, zwróćcie uwagę, przesunęliśmy każdy element tylko raz i w zasadzie sprawa jest gotowa.
Nie. Cel wulkanii. Pielęgniarko, koale poproszę.
Tak, teraz będziemy potrzebować tego zwiniętego kawałka mapy, którego zebraliśmy z kajuty Żaka. I w ten oto sposób mamy już całą mapę. Teraz naniesiemy sobie na nią koordynaty, które znaleźliśmy w tajnym pokoju. I zaznaczymy, teraz jeszcze przerzucimy folię i zaznaczymy sobie te koordynaty za pomocą pióra.
Panie Sulu, zsynchronizować wszystkie namiary na wulkanie. Cztery warpy i spok, yy, Spike. Nastaw swój skaner na średni zasięg. Na wulkanie. Jazda.
Teraz podejdziemy sobie do sonaru. Tutaj musimy wykonać pewną minigierkę.
Ej, czuwa jak pies. Jestem tuż za tobą, kotku.
Generalnie gra jest dosyć prosta, chociaż nieco irytująca. Musimy tutaj śledzić wieloryba, który ma nadajnik. Jest to ten sam wielorybek, którego znaleźliśmy pod pokładem w luku, ten, który był zamknięty w tej pseudokonserwie. I tutaj, jak widzicie, przy użyciu strzałek po prostu podążamy za tym wielorybem. Nie jest to aż tak proste, jak jest to widoczne tutaj na filmie. Troszeczkę się namęczyłam, żeby to dobrze wyszło.
Biro! Nazywa się wulkan.
Jest to dosyć irytujące, ale udało nam się e, znaleźć wulkanię. E, podążyliśmy za wielorybem właśnie w dobrym kierunku, nie zgubiliśmy go. E, teraz to, co nas interesuje, to jest ta platforma. Tutaj jest taki malutki pixel hunting, ponieważ tu znajduje się taki punkt, w którym schowany jest przycisk, a my właśnie tego przycisku potrzebujemy teraz użyć. I tutaj, jak widzicie, wulkania jest chroniona przez jakąś wielką, okropną ośmiornicę i my musimy się jej pozbyć. Tutaj z pomocą przyjdzie nam konfiguracja sygnałów, którą znaleźliśmy w dzienniku Żaka w jego własnym pokoju. Jeżeli się przyjrzycie, to na dole jest taki czerwony przycisk, on odpowiada za generację sygnałów i tutaj musimy użyć odpowiednio długi sygnał, krótki i znowu długi, zgodnie z tym, co było w dzienniku.
I oto dopłynęliśmy do wulkanii. Teraz możemy opuścić łódź. Wyjdziemy sobie właśnie...
Psi detektyw przybywa, by uratować wieloryby.
Tak, wyjdziemy sobie na zewnątrz. I tutaj mamy...
O tak.
Tutaj mamy wieloryby. Musimy po nich skakać w taki sposób, aby doskoczyć do tego panelu sterującego na tej drewnianej chatce, czy też podwyższeniu, jakimś pomoście, ciężko mi powiedzieć, co to jest. Tutaj jest o tyle wredna ta gra, że po prostu nawet jeżeli dobrze skoczymy, nie spadniemy w trakcie przeskakiwania z jednego wieloryba na drugi, to niestety tak czy inaczej te wieloryby mogą nas zrzucić. Mogą nas zrzucić na dwa sposoby. Albo tak jak ten ostatni, który przed chwilą widzieliście, wyrzucą przez otwór wodę i ona niestety nas spycha, albo po prostu się same z siebie zanurzą.
Wszystko rybie, co się rybio kończy. <laughs> A, słodki zapach zwycięstwa.
Ale tutaj e,
Przystaneczek w przytulnym domku dla kryminalistów, aby podrzucić okropnego żartu.
dosyć gładko nam to poszło.
A Spike i ja zmierzamy do domu. Z małą ilością zielonego świństwa dla naszego znajomego krwiopijcy. Dziękuję.
I po raz kolejny znajdujemy się przed apartamentem Ace'a. Oczywiście potrzebujemy wejść do środka, tak więc w tym celu, podobnie jak ostatnio, wyciągamy klucz, po prostu otwieramy sobie drzwi. A tak, sprawdźmy sobie, czy mamy jakieś nowe wiadomości.
Nie ma prądu.
A, nie ma prądu. A, ciekawe, zwróćcie uwagę, że jest tutaj notatka nad śmietnikiem, przeczytajmy ją sobie.
Chcę zapłaty, Ventura. Ja nie żartuję. <laughs> Dupek!
Tak, jest to notatka od Shikadensa, który prawdopodobnie za to, że nie zapłaciliśmy, odciął nam prąd. Zresztą teraz ktoś puka do naszych drzwi, prawdopodobnie jest to właśnie Shikadens, dlatego zanim otworzymy drzwi, to rozwiesimy sobie ten ekran projekcyjny.
Właśnie zainstalowałem to cacko, Spike. Stary Siki powinien się nabrać. Dupek!
Dobra, teraz po prostu otwórzmy drzwi.
Zgadnij, jaki dzisiaj mamy dzień, Ventura.
Dzień matki? Nie. Dzień dziecka.
Dzień zapłaty.
Tak. Ace zatrzasnął drzwi za Shikadensem, pomimo tego, że przecież miał pieniądze i nawet o tym mówił, że ma pieniądze, żeby zapłacić za mieszkanie. Dziwne.
Trochę tu zbyt przytulnie. O, od razu lepiej. <laughs>
Dobra, otwórzmy sobie e, może jeszcze ekwipunek. Mieliśmy pieniądze, ale zwróćcie uwagę, że ekwipunek jest pusty. Mamy tutaj tylko i wyłącznie klucz. No jest to dziwne, biorąc pod uwagę fakt, że Ace mówił o pieniądzach jeszcze przed wejściem do apartamentu. Tymczasem chciałam Wam zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz, mianowicie nie wiem, czy zauważyliście, że kiedy rozwieszamy ten ekran projekcyjny, to cały odgłos zwierząt w mieszkaniu milknie. Po prostu nagle wszystko zamiera. Jeżeli tego jeszcze nie zauważyliście, to cofnijcie sobie filmik i sami się przekonajcie, że tak właśnie się dzieje. Zwierzęta jak na komendę po prostu milkną w momencie otwierania tego ekranu. Tymczasem
A, więc to tutaj postawiłem moje elektryczne węgorze.
Tak, tymczasem wykorzystajmy sobie nasze elektryczne węgorze. Potrzebujemy prądu. W tym celu udamy się do łazienki.
Też mogę grać kartami Shikadensa.
Tak, nalejemy sobie wody do wanny. Na pewno nam się to przyda. A teraz wyjdziemy z łazienki i zwróćcie uwagę, że tutaj między telewizorem a tym narożnikiem znajdują,
A oto wybawcze kable.
znajdują się kable dokładnie i one na pewno nam się przydadzą. Jeden koniec kabla zamocujemy do skrzynki z bezpiecznikami. Natomiast drugi koniec kabla zaniesiemy sobie do łazienki z myślą o włożeniu go do wanny. Ale teraz potrzebujemy jeszcze czegoś. Tutaj w szafce, jak widzieliście, znajdują się rękawiczki. Weźmy je sobie. A teraz zabierzmy akwarium
Eee, żaden problem. Poradzę sobie. Eee, jestem pakerem. Nie męczę się. Eee, gdzie mam to postawić?
i skierujmy się z tym akwarium w stronę łazienki. Natomiast teraz postawimy je sobie na stołku i skorzystamy z rękawiczek, które przed chwileczką zabraliśmy. Rękawiczki musimy użyć na sobie. Gdybyśmy próbowali ich użyć na akwarium, to nic by z tego nie wyszło, tak więc używamy rękawiczek. I teraz zabieramy sobie węgorza, albo dwa, i umieszczamy je w wannie.
Pływajcie, chłopaki. Pływajcie.
Teraz natomiast weźmiemy sobie tą drugą końcówkę kabla i po prostu również umieścimy go w wannie z węgorzami.
To się nazywa postęp! Miód na moje serce! Jestem już naelektryzowany! Jestem bossem urządzeń! Mogę zrobić wszystko!
Dobra, teraz skoro już mamy prąd, to przejdźmy sobie dalej, sprawdźmy, czy nie mamy jakichś nowych wiadomości na automatycznej sekretarce.
Ace, zadzwoń do mamy. Trzymaj się, pa pa.
Jej wyrażenia są tak piekielnie słodziutkie. <laughs>
Tak, tę wiadomość już słyszeliśmy, natomiast sprawdźmy, czy nie ma jakichś innych jeszcze.
Panie Ventura, potrzebuję pomocy. Moje pchły uciekły. Chcą dołączyć do cyrku.
Nie!
A dobra, wygląda na to, że już żadnych wiadomości więcej nie mamy. Teraz potrzebujemy skorzystać z naszego laptopa, tak więc zróbmy to.
Szefie, gdzie zniknąłeś na tak długo? Tkwię tu od paru godzin.
Małe spięcie z Shikadensem. Nic takiego, z czym taki gość jak ja nie dałby sobie rady.
W porządku. W ogóle to dzwoniłem do ciebie, aby ci powiedzieć, że kapitan Sims skończył już łódź podwodną. Jest przygotowana do łamania lodu. Możesz płynąć do tych hasków.
Och, jakież to słodkie! No to ruszam w podmorską wyprawę. Zobaczymy się, ale dopiero podczas rejsu na północ.
Powodzenia, ej.
Dziennik kapitana, data gwiezdna dwadzieścia trzy przecinek dziewięć. Po wysadzeniu żaka w najbliższej bazie gwiezdnej oddaliliśmy się Nautilusem w kierunku Alaski. Oficer naukowy Spike i ja będziemy lądować w poszukiwaniu zaginionych hasków.
Dobra, teraz widzimy już jakąś krainę lodu i śniegu. Widzimy Eskimosa, natomiast nie widzimy naszej łodzi. To, co musimy teraz zrobić, to uaktywnić punkt. Dokładnie tutaj chodzi o przerębel. Kliknijmy sobie na niego.
Siemanko! Cześć! Uhu! Nie radzę tam wchodzić.
Dobra, teraz porozmawiamy sobie z Eskimosem. Mamy tutaj opcję zaprowadź mnie do wodza i właśnie ją wykorzystamy.
Weź mnie do grzejnika, a potem weź do siebie.
I teraz wchodzimy do wioski Eskimosów. Tutaj lokacja jest bardzo kolorowa, bardzo taka pozytywnie nastrajająca, bardzo przyjemna. Mamy tu aktywny punkt, jest to iglowodza. Natomiast rozejrzyjmy się jeszcze troszeczkę, zobaczmy, co tu ciekawego się znajduje. Tu stoi Eskimos, dalej również mamy Eskimosów i jeszcze więcej Eskimosów. O, a tutaj proszę, mamy Eskimoski. Dobra, użyjmy tego punktu aktywnego, którym jest iglowodza.
O. Hej tam! Przychodzicie tu często? Ace Ventura, psi detektyw! Najwidoczniej nie mówisz po angielsku, nie ma problemu. Będę się porozumiewał międzynarodowym językiem hula. Zauważ faliste ruchy rąk. Tajemnica tkwi w nadgarstkach i w biodrach. No dawaj, kręć tymi bioderkami, dawaj! Nie wstydź się, wodzu, i raz, i dwa, dawaj! Rzecz jasna, plastikowe hula hop jest pomocne.
A tak, Ace i jego próby komunikacji. Zwróćcie uwagę, że tutaj nad wodzem pojawia się jakiś taki odorek. Jest to najwyraźniej jakiś jego specyficzny zapach. Przypuszczam, że nie jest jakoś szczególnie przyjemny.
Przykro mi to mówić, ale to lepiej wyglądało na niedźwiedziu.
Aż dziwne, że Ace tak łagodnie na to zareagował, ponieważ jednak wódz nosi skórę niedźwiedzia, co oznacza, że muszę, musiał go uprzednio zabić, a dla Ace'a no to raczej może być kłopotliwe. Hmm. Cóż, teraz porozmawiajmy sobie z tą kobietą obok wodza. Zapytajmy się jej, kim jest ten facet.
Co to za śmierdzący sztywniak?
To mój ojciec, nasz wódz.
No chyba nie było to dla nikogo zaskoczeniem, że jest to wódz wioski. Natomiast Ace oczywiście palnął gafę już na samym wstępie, obrażając ojca dziewczyny. Dobra, powiedzmy teraz, że jesteśmy tutaj po to, żeby pomóc.
Przybyłem pomóc twoim ludziom, o wodzu.
Usiądźmy przy ognisku i porozmawiajmy.
A tak, pomysł, żeby porozmawiać przy ognisku jest całkiem trafiony, biorąc pod uwagę sposób, w jaki ubrany jest Ace Ventura. Zupełnie nie jest przygotowany na warunki panujące w tym miejscu. Tymczasem zapytajmy dziewczyny, dlaczego jej ojciec się tak na nas patrzy.
Jakiś problem, wodzu?
Mój ojciec jest podejrzliwy w stosunku do tych z wielkiego świata. Ostatni biały, który tu był, zmusił go do wymiany rocznej dostawy skór na kieszonkowego wędkarza.
A tak, wódz jest podejrzliwy w stosunku do obcych, ponieważ jest człowiekiem naiwnym i dał się zrobić w konia przez jednego, jak ich nazywa, ludzi wielkiego świata. Tymczasem zapytajmy się, w czym problem?
No, robi się cieplej. Ale jestem tu w sprawach służbowych. Możesz mnie oprowadzić?
Obawiam się, że to nie będzie takie proste. Mój ojciec jest bardzo podejrzliwy. Aby zyskać jego zaufanie, musisz się wykazać w nasz tradycyjny sposób.
Hmm, ciekawe. Musimy przejść chyba jakiś rodzaj testu. Tak czy inaczej, dowiedzmy się w ogóle, o co chodzi. Zapytajmy się.
No dobrze. Prowadź.
Aby się wykazać, musisz pokonać najsilniejszych mężczyzn albo zadowolić najwybredniejsze spośród dziewcząt w rytualnym akcie pocierania nosami.
Ciekawy wybór. Ja zdecyduję się na ten uroczy akt pocierania nosami.
Spike, jeśli nie wrócę za pięć minut, to znaczy, że rozmyślam o baseballu.
O!
Czy psów nadal nie ma?
A teraz zaczyna się prawdziwy sprawdzian eskimoskiego mężczyzny, wymagający zręczności, odwagi i dużej siły fizycznej.
Powinienem cię poinformować. Spike, moja małpa, będzie walczyć za mnie. O, o, jak widzisz, jest bardzo sprawna.
Musisz skonstruować wspaniały totem z sześciu kawałków, które tutaj leżą. Jeżeli ułożysz właściwie totem, zyskasz aprobatę wodza. Jeżeli użyjesz niewłaściwych kawałków, no cóż, nie chciałabym być w twojej skórze.
Zaczynamy!
Heh, i tutaj zaczyna się słynna zagadka z totemem. Do tej zagadki nie ma żadnych wskazówek, to znaczy była jedna. Za moich czasów powiem Wam, że dostęp do internetu nie był tak powszechny, jak jest teraz. Internet był w zasadzie takim wynalazkiem, na który mogli pozwolić sobie tylko nieliczni i to zwykle ludzie pracujący w dużych korporacjach mieli do tego dostęp. Natomiast właśnie tą jedyną wskazówką był po prostu narysowany już ułożony totem na papierowym czy też kartonowym opakowaniu gry. U mnie był z tym problem, ponieważ ja jak grałam w tą grę jako dziecko, to pożyczyłam ją sobie od koleżanki. Natomiast koleżanka pożyczyła mi ją po prostu już w tym zwykłym plastikowym opakowaniu. Nie miała pudełka kartonowego, nie wiem, czy je wyrzuciła, czy po prostu zgubiła gdzieś. W każdym razie no ja nie miałam dostępu do tej jedynej dostępnej wskazówki, tak więc dużo, naprawdę dużo się z tym namęczyłam i wiele łez jako dziecko wylałam, że po prostu nie mogę tej zagadki przejść. Tymczasem ułożyłam tutaj totem niewłaściwie, ponieważ chciałam Wam pokazać, co się wydarzy, kiedy totem zostanie źle ułożony.
Wkurzyłeś bogów! Małe oświecenie.
E, dobra, zacznijmy jeszcze raz, tym razem zróbmy to w poprawny sposób. Zaczynamy od tego niebiesko-fioletowego klocka i dalej układamy w taki sposób, żeby krawędzie zewnętrzne wszystkich tych elementów, które kładziemy, jakoś w miarę dobrze się układały, żeby linie łączeń, te poziome linie również ze sobą jakoś grały, żeby pasowały wzajemnie do siebie. Teraz gdybym miała tę grę przechodzić po raz pierwszy, to raczej już doszłabym do tego, w jaki sposób ten totem należy ułożyć. Jednak tak jak Wam mówiłam, jako dziecko miałam z tym spory problem. Teraz już z każdym klockiem widzimy, że po prostu ten totem nabiera kształtów i faktycznie zaczyna wyglądać dobrze. Tak więc został nam już ostatni element, układamy go na górę i zagadka rozwiązana.
Więc co się trzęsie oprócz mojego termometru?
Obudziliśmy się pewnego poranka, czując się, jakbyśmy byli naćpani. Nasze husky zniknęły.
Coś tu śmierdzi. I to nie jest twój nieświeży dezodorant z wieloryba. A, oto miejsce przestępstwa.
E, dobra, trafiliśmy do miejsca, z którego zniknęły husky. Tutaj pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to oczywiście żółty śnieg. Um, no cóż.
Żółty śnieg. Nie polecałbym go jeść. Chyba że jesteś zawodowcem. Jest świeży. Zdaje się, mówiłaś, że psów nie ma od paru dni.
Ależ tak jest.
Spike, to jest miejsce przestępstwa. Teraz bądź przydatny i zdejmij odciski palców.
A tak, pozwolę sobie nie skomentować tego, co przed chwilą spożył Ace Ventura. Musimy tutaj przeprowadzić śledztwo i dowiedzieć się, gdzie zniknęły husky. Natomiast to wszystko zrobimy sobie już w następnym odcinku. Na dziś to będzie tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało i oczywiście zapraszam Was do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, hej!